Wspaniałe miasto doprowadzone do upadku przez klątwę udającą błogosławieństwo. Jesteś kolesiem, który stracił pamięć i próbuje dowiedzieć się, co się stało, zyskując informacje przedmiot po przedmiocie i przeciwnik po przeciwniku. Nie, to nie kultowy Bloodborne. Lies of P. Kłamstwa P. Założenie gry jest właściwie takie samo co w Bloodborne, więc tu brak spoilerów. Tym razem nie chodzi jednak o świętą kosmiczną krew, ale o bunt kukieł i kamienne zombie siejące zamęt w okolicznych wioskach. Jesteśmy sławnym Pinokio, lalkowym synem lalkarza, który nie zachowuje się jak lalka, nie wygląda jak lalka, a kontrolujemy go jak lalkę? Jakie jest nasze zadanie? Kto tam wie? Idziemy naprzód, waląc po sztucznych łbach i robimy przerwy przy stargazerach, ogniskach, okej? Kiedy napotykamy kogokolwiek, kto nie chce nas od razu rozebrać na złom, kiwamy głową na ich durne zachcianki. Jak w każdym Souls-like'u podstawą jest walenie. Odniosłem wrażenie, że walka w Lies of P to miks pomiędzy spowolnionym Bloodborne'em i Sekiro. Macie swój standardowy lekki i ciężki atak. Ten drugi można ładować, co by łupnąć dla większych obrażeń i wytrącić z równowagi. Dla obrony możemy blokować lub unikać. Obie opcje są dla ciot. Z dwóch blok jest bezpieczniejszy. Redukuje nadchodzące obrażenia jakąś połowę, zależnie od używanych narzędzi, a pozostałość możemy odzyskać poprzez atakowanie przeciwnika. Unik jest bardziej optymalny, bo pozwala nam częściej uderzać. Widziałem jakieś komentarze, że ta gra nie ma iframesów, ale to jedna wielka kupa kłamstw plebeliuszy. Naszą ostatnią i najskuteczniejszą metodą obrony jest Perfect Block. Tak jak w Sekiro, naciśnięcie klawisza bloku tuż przed oberwaniem neguje wszystkie obrażenia i obniża postawę przeciwnika, sprawiając, że gibie się na nogach. Zrobimy to wystarczającą ilość razy, a przeciwnik padnie na kolana. I tu wchodzi nasza długa, twarda animacja riposty rozbryzgująca płyny ustrojowe po podłodze. Ale chłop nie może pracować bez narzędzi. Większość broni składa się z rękojeści i twardej części, co nią bijemy po ryju. Każda posiada swoje Fable Arts. Specjalne ruchy zasilane niebieskim paskiem, który ładujemy, waląc wszystko, co się rusza. Bufy, komba, masywne pierdolnięcia, takie tam. Ostatnią częścią układanki jest ramię. Trochę się rozczarowałem. Zaczynamy tylko z jednym, ale zbieramy w sumie około siedmiu. Każdy ma jakąś umiejętność na wzór choroby wenerycznej. Sikanie kwasem, sikanie ogniem, sikanie prądem, takie tam nudy. Dwa przypadły mi do gustu. Pierwsze wystrzeliwuje hak na sznurze, którym można nie tylko przyciągać lżejszych wrogów do siebie, ale też siebie do przeciwnika, a po ulepszeniu dodać do niego powietrzne combo. Drugie ramię to tarcza z cooldownem, która wybucha w mordę każdemu, kto nas uderzy, gdy się nią bronimy. Cooldown można pominąć, parując tarczą, tak jakbyśmy używali Perfect Blocku. Smuci mnie tylko to, że cały koncept nie gra dobrze z resztą systemów walki. Odniosłem wrażenie, że dorzucono go już po fakcie. Ramiona można by usunąć i niewiele by się w grze zmieniło. Wszystkie części walki są definiowane naszym buildem. Ramiona i rękojeści skalują się z wybranymi atrybutami, a skalowanie broni można zmienić. Serio marzy mi się dzień, w którym wszystkie Souls devy zdecydują się na ujednolicenie nazw atrybutów. W każdym razie ładujemy żyćko do trzydziestu albo do momentu, kiedy znajdziemy broń, która naprawdę nam pasuje i wtedy ładujemy w odpowiedni atrybut. Do wyboru mamy siłę nazwaną Motivity, zręczność nazwaną Technique i Advance, które jest mieszanką obrażeń od żywiołów i szczęścia z innych gier. Skalowanie siada ostro na dupę po trzydziestu punktach, więc polecam wybór dwóch atrybutów ofensywnych. Następną częścią buildu są P-organy, czy pindole, jak to nazywamy w Europie. Azjatyckie konwencje nazw nigdy nie przestają mnie bawić. System jest jednak całkiem cwany.
Mamy coś jak węzły, które odblokowują konkretne ulepszenia dla postaci po tym, jak wypełnimy je wybranymi umocnieniami. Każde wypełnione dwa węzły odblokowują następny poziom, w którym wymagają one większej ilości umocnień. To tutaj zyskujemy dodatkowe flaszki Estusa, znaczy discharge, coś tam. No i ostatnią częścią są oczywiście broń i wyposażenie. Z tym jest pierdolenia się co niemiara, bo większość badziewia, które będziemy podnosić, to tylko waluta i znaczki do klasera. Pamiętasz to uczucie, gdy znalazłeś metalową puchę z ciastkami na etykiecie, otwierasz, a tam kurwa igły i nitki? To się przyzwyczajcie, bo to właśnie będziecie odczuwać w większości przypadków.
Why are you the way that you are?
Bronie, które znajdziemy także mimo cwanego systemu, w którym każda może mieć taki moveset, jaki nam się zamarzy, też mają mniej bardziej optymalne komba. Jako że jesteśmy sztucznym człowiekiem, nie mamy pancerza, ale za to wymieniamy części w locie. W większości decydują one o wadze naszej postaci i dają możliwość większej obrony przed konkretnym typem obrażeń. W całej stercie szajsu, który będziemy przerzucać, będą też materiały do ulepszeń broni. System praktycznie taki sam jak w innych Soulsach. Użyj jednego kamyczka, później dwóch, później czterech, teraz jednego większego, dwóch większych i tak dalej. Upgrade'y jednak nakładamy na ostrza, co oznacza, że możemy przerzucić się na inne rękojeści, zmieniając nie tylko ruchy, ale też skalowanie w razie gdyby chciało nam się zresetować postać. Tak, jest możliwość resetu. Przy każdym nowym Souls-like'u zawsze sobie obiecuję, że będę grał zwykłym buildem z równą siłą i zręcznością. Żadnych pierdół, żebym mógł sobie obadać większość broni i skupić się na jednej czy dwóch. Ale chwilę później mój mózg widzi, o, obrażenia elektryczne i skalowanie z żywiołami! Tak więc skończyłem z sześcioma różnymi orężami na każdą okazję. Po co? Bo bronie z obrażeniami żywiołowymi mają siłę podzieloną na pół pomiędzy fizyczne i od żywiołu, co oznacza, że na ogół zadają mniej obrażeń, chyba że pierdolniesz w coś, co ma słabość na dane obrażenia. Przez całą grę napotkasz wrogów, których można zgrupować w trzy typy. Kukiełki, które na ogół rozbraja elektryczność i obrażenia obuchowe, zombie, przeciw którym skuteczny jest ogień i później jakieś zmutowane chuj wie co, które serio nie przepada za kwasem. Największym ciosem w rzepkę dla obrażeń od żywiołów jest fakt, że mają bardzo ograniczoną ilość rękojeści posiadających skalowanie. Pośród tych wszystkich zagrożeń szlajających się po mapie znajdziemy też bossy. Zazwyczaj na końcu levelu. Bardzo łatwo rozpoznawalne dzięki wielkim kielichom obok wejścia, które pozwalają nam przyzwać spektralnego pomagiera w razie słabych nadgarstków. Hitboxy są moim największym problemem, bo zdają się pokrywać całe ciało. Straciłem rachubę, ile to razy dostałem z kolana w nos od typa, co machał mi mieczem nad głową. Ogólnie potyczki są całkiem przyjemne, gdy skupimy się na perfect bloku, ale nic wyjątkowego poza tym. Walki, mimo że wydają się dynamiczne, w rzeczywistości są dość ślamazarne, gdy porównamy je z Bloodborne'em. Mała ciekawostka, którą znalazłem, to to, że jeden z bossów bezczelnie pokazuje nam, jak skończy się gra. Dajcie znać, jeżeli wiecie, o co chodzi. Są też mini-bossy rozproszone po mapach, które nie pozwalają przyzywać pomagierów, ale zazwyczaj są wystarczająco łatwe do sforsowania. Dużym problemem jest fakt, że za każdym razem spodziewałem się bossa i wiedziałem, gdzie na mnie czeka. Mam wrażenie, że to przez poziomy, które są zbyt linearne. Nie zrozumcie mnie źle. Niektóre, zwłaszcza wertykalne, są zdumiewające. Wijące się trasy, ścieżki poboczne, skróty zataczające nas w koło. Wszystko to aż trąci jedynką Dark Soulsów. I wszystko to wizualnie zainspirowane Bloodborne'em i czeską Pragą. Ale pozostała połowa map to dosłownie tylko korytarze ze zmienionymi teksturami. Większość w innym odcieniu szarości albo brązu. Coś mi mówi, że nad światem pracowały dwa zespoły z innym poziomem umiejętności.
They're the same picture.
Spora część krótkich questów znajduje się też w tych dobrych rejonach. Cienie albo głosy w oknach proszące, byśmy znaleźli dla nich coś bardzo, bardzo ważnego. Nie, nie jedzenie czy cokolwiek przydatnego. Daj pan gwizdek czy lalkę. Czasami możemy tytułowo skłamać i to wedle gry czyni nas prawdziwym chłopcem. Gdyby tylko wiedzieli o tym kolesie, co uczą, jak podrywać laski. O questach nigdy nie zapomnimy, ponieważ menu podróży ma małe ikonki mówiące nam o możliwości postępu. Zazwyczaj obrazek wymaganego przedmiotu czy N P C-a. Dają one nam wskazówki, że Sostatko Geppetto serio musi z nami pogadać o tym, jakim jesteśmy dobrym chłopczykiem, bo robimy co każe. Oprócz przedmiotów do kolekcji, to właśnie druga połowa ekspozycji, die... monologi. Serio, po chwili robi się upierdliwe słuchać biadolenia mieszkańców hotelu. Dobrze, że większość ma też inne role. Najbardziej odstający jednak nie jest nos Pinokio, tylko koreańskie vibe'y. Koreański kumpel potwierdził, oglądając mój stream, więc nie tylko mi się tak wydaje. Teksty i głosy są średniawe, większość jest nieco cringe'owa, a postaci są strasznie generyczne. Typiara, która odgrywa rolę Firekeepera z Soulsów, mogłaby równie dobrze być wyrwana z jakiegokolwiek koreańskiego M M O. Genialny wynalazca ma okropny włoski akcent. Jestem najlepszym włoskim wynalazcą na świecie! Muszę jednak przyznać, że zagrywka z kukiełkami była genialna. Jak zaoszczędzić kupę pieniędzy, nie dostać za to po łapach? Uciąć budżet na animację i zastąpić większość postaci kukiełkami, a na pozostałe założyć maski. Śmieszne jest to, że najciekawsze i najlepiej zagrane postaci to kukiełki. Jak na przykład dwóch lokajów, z których jeden ma fetysz niepełnosprawności i chrapkę na milfa. Bez zawahania mogę powiedzieć, że mimo wad to najlepszy Souls-like, w jakiego kiedykolwiek grałem, a grałem prawie we wszystkie. Na P S pięć śmigało ładnie, nie słyszałem o żadnych problemach na pececie. Całość zajęła mi jakieś trzydzieści godzin grając bez pośpiechu. Jest kilka smaczków do znalezienia w nowej grze plus. Jestem skłonny stwierdzić, że warte było wydanych pieniędzy. Nos mi po tym stwierdzeniu nie urósł, więc chyba już wystarczy.